Co ty, Radku, dzisiaj taki... Janusz startupów, co ty, Radku, dzisiaj jesteś taki opalony na twarzy? Czy jakiś tutaj praski samum wywiał ci?
Nie.
Czy byłeś na jakimś dziwnym badaniu?
Nie, krótko. Nie wyspałem się. Jutro idę na dziwne badanie.
Rozumiem. Rozumiem. Dziwne badanie.
Dzień dobry.
Tak, no to szkoda w sumie, że już się nie robi badań per rectum na trzeźwo.
Dziwne badanie.
Dobrze. Janusz startupów dzisiaj o tym, że nieważne gdzie i pod jakimi zarzutami zostaniesz zatrzymany, warto mieć przy sobie sprzęt Apple'a, a tak naprawdę o tym, że nieważne w jakiej firmie, która produkuje elektronikę pracujesz, warto mieć ze sobą sprzęt Apple'a, czego najlepszym dowodem jest Huawei oraz kiedyś Samsung, z tego sobie przypominam, ale to zaraz wygrzebiemy z pamięci.
Zdecydowanie.
O tym, jak jeść za darmo, będąc nieprawdziwym influencerem, jak pozbyć się pornografii w internecie. Nie wiem, czy to jest akurat, to się zawsze każdemu udaje.
To się zawsze udaje.
Także sposób na więcej pieniędzy, jak już oszczędzimy na jedzeniu, będąc nieprawdziwym influencerem, a także na tym, że jak już będziemy mieć ten hajs, to możemy sobie zamówić pomoc domową przez aplikację. Oczywiście ta aplikacja istnieje od jakiegoś czasu, ale teraz zebrała nowy hajs, a na koniec możemy w spokoju położyć się i usnąć na pięknym, wygodnym materacu, którego, rozumiem, jesteśmy udziałowcem, bo firma jest warta <laughs> miliard dolarów. Zrobić, no.
Firma od materacy.
A ty co, Radku, śpisz pewnie na podłodze.
Na europaletach.
Europaletach, ale kładziesz coś na te europalety, czy tylko ciało swoje?
Tak. Materac taki gruby.
W sensie taki siennik zwijany, więzienny, czy...
Nie. Materac normalny, profesjonalny materac, mięciutki, fajniutki, wygodny, nie niszczący kręgosłupa, a europalety, żeby się trochę podnieść, żeby tam na dole można było posprzątać i żeby było fajnie. No.
Ale jakby nie było europaletu, łatwiej by się sprzątało, wystarczyłoby przeciągnąć ten materac do kosza.
Wziąłem, wiesz, jaki on jest ciężki. Poza tym to nie jest narkomański materac, który się wyrzuca po tym, jak się na nim miesiąc pośpi.
Ziom.
To jest fajny materac, ale nie aż tak fajny jak materace firmy Casper. Na pewno.
Tak, Kasper Duszek.
Firma Casper, tak, dobry duszek, wyszarpała w kolejnej serii finansowania 100 milionów dolarów i ich kapitalizacja w tej chwili przekroczyła miliard.
Tak.
Firma sprzedająca materace, a czy wycena, przepraszam, miliard dolarów.
Wycena przekroczyła miliard.
Miliard USD, miliard 100 USD.
Miliard 100. Tak jest.
No ja się w sumie nie dziwię im, oni proponują, oferują naprawdę fantastyczne produkty. Na przykład oprócz tych materacy za milion monet można kupić sobie za niewielki, tak, za miliard monet, za niewielkie monetki można sobie kupić na przykład Poduszkę do drzemek.
Tak. Za miliard monet.
Drzemek.
Tak, z drzemek. No i co?
Nap pillow. Za $35, tak zwana, jak to się ładnie mówi w korpo marketingo nowomowie, dedykowana drzemką, unikatowa.
Tak. Tak, unikatowa. Unique experience.
Albo na przykład lampkę, taki miękki, łagodny, taki oświetlacz za $90 można kupić lampkę i tak się wtedy wypełnia sypialnię takim fajnym światłem, a po 45 minutach gaśnie całkiem, znaczy tak gradientowo, tak ziu.
Tak. I to jest spoko, bo na przykład normalnie w Polsce, normalnie, tak, ale też normalnie w Polsce, żeby tak światło ci się powoli wygaszało, to trzeba czekać na jaskrę.
No jak się boisz zasypiać nad pociemką, to tak, to jest Jest. Nie. <laughs> Znaczy tak, ale nie.
No to tak. I warto też przypomnieć, że Kasper zebrał wcześniej, czy jak tutaj pisze portal TechCrunch, <laughs> co my tam wiemy, to czytamy to z internetu przecież, jak wszystko. Zebrał 240 milionów dolarów, między innymi od takich gwiazd jak Leonardo DiCaprio i 50 Cent.
50 Cent.
Rozumiem, że 50 Cent zapłacił kryptowalutami, które Było.
Ale to podobno była ściema z tym, że on miał ten krypto.
Mieliśmy o tym dwa artykuły. Jedno o tym, że jest, a potem, że lol nie.
Tak. A potem, że jednak omglol, nieprawda, więc to bardzo przykre.
Dokładnie. No dobra, no to może trochę jak twoje badanie, czyli idąc dalej do tyłu, od tyłu, wchodząc głębiej.
Idąc, wchodząc głębiej.
Hello Alfred. Hello Radek.
Ach, to ty o tym powiedz, bo ja nie rozumiem w ogóle tej idei. To znaczy rozumiem, wiem, kto to był Alfred, to był superbohaterski butler lokaj, taki lokaj domu, tak, Batmana, przyjaciel domu, opiekun domu właściwie.
Tak. Tak, lokaj Batmana. Tak. No jakby przyjaciel domu. Opiekun domu właściwie. Bo przyjaciel domu to się mówi na postarzałych panów na weselach, którzy nie wiadomo skąd tam się znaleźli, ale przyjechali Mercedesem S-klasą i tym Mercedesem wrócą jeszcze tego samego dnia oraz mają w bagażniku pewnie ciała ludzi oraz narkotyki. To się nazywa przyjaciel w domu.
Narkotyki na pewno z ciałami to nie wiem.
I generalnie dorobili się głównie na działalności mafijnej w różnych krajach Europy Środkowo-Wschodniej. To się nazywa przyjaciel domu.
Po 89.
I mówią zawsze po angielsku z rosyjskim akcentem, chociaż są na przykład z Francji albo z Niemiec.
No bo to zawsze złowrogo brzmi rosyjski akcent.
Tak, i jest.
To nawet jak mówisz przyjemne rzeczy i recytujesz <clears throat> poezję, to jak mówisz to po angielsku z rosyjskim akcentem, to wszyscy myślą, że jesteś gangusem. O co chodzi z tymi Alfredami?
To nie wiem, to nie słyszałem, żeby Oden recytował to z rosyjskim akcentem.
Weź mi.
Anyways, no z Hello Alfred chodzi o to, że możesz sobie znaleźć ludzi do pomocy przy drobnych pracach i to są takie regularne rzeczy, na przykład dbanie o twoje zwierzę, taki Uber do prac domowych.
Czy taki Uber?
Zapomniałem, że wszystko trzeba ci tłumaczyć przez Uber dla...
Wszystko przez Uber dla, czyli
Dokładnie. Twój mózg to jest taki Uber dla rąk.
I dla nóg. Niezłe, czyli co?
Dla układu środkowego.
Wchodzę w apkę i mówię, potrzebuję gościa, który mi zmyje naczynia albo coś, kurze i...
Tak, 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 tak. No myślę, że nie rozróżniasz między zmywaniem naczyń a sprzątaniem podłóg, ale generalnie tak, no jakby i może też tak.
Okej. Nie, no innych środków, innej chemii się używa. I w miarę możliwości innych gąbek jednak mimo wszystko do podłogi, a innych do...
No. No, czy ja wiem? No nie wiem. Moja babcia tam najpierw myła podłogę, a potem naczynia. Dlatego jestem taki szczupły do dzisiaj.
<laughs> Rozumiem, wymuszona bulimia. <laughs> Spoko. Czyli rozumiem, mogę sobie przy pomocy
Dieta, przymusowa dieta MZ. Nie żreć.
mniej żreć, bo w tak pozmywanych naczyniach.
Tak. No i co? I czemu o tym mówimy? Poczekaj, bo tutaj wiadomo, bo normalnie można sobie takie rzeczy zrobić samemu w domu.
No właśnie nie wiem. Mhm.
Jesteśmy Januszami, albo zaprosić rodziców, <laughs> żeby posprzątali w domu.
Żeby ci posprzątali, Boże. Nie, to jest ostateczny upadek.
Tak, i no i co? I ostatnio zebrali tak naprawdę zebrali 63 miliony dolarów na to, że 63,5 dokładnie.
Znowu jakieś miliardy? Detaliści.
Zebrali, no tak, no tam Kasper zebrał 250, tylko że Kasper coś robi. Trzeba kupić materac, gdzieś go zszyć, wypełnić go czymś, przewieźć, a tutaj tak naprawdę nic się nie robi, nic, nic, już ludzie nic nie robią dzisiaj.
Tak, wypełnić go pierzem pewnie. Czyli taki Uber dla ludzi, którzy... Świetnie.
Uber dla internetu.
Świetna sprawa. Po prostu dzielnie wymyślamy.
Dobra, ale widzę, że tutaj jakoś to nie pobudza twojej wyobraźni, to może do czegoś rodem z ble...
Znaczy, nie, wiesz co, nie, to pobudza, nie pobudza mojej wyobraźni, to pobudza moje zażenowanie. No, znaczy, rozumiem, że...
No tak, no ja sobie lubię myć naczynia, bo wtedy mogę myśleć o tym, że jak mam źle w życiu.
Tak, o niebieskich migdałach. Albo na przykład odkurzanie.
To się nazywa Viagra.
Spoko.
To ktoś cię oszukiwał przez całe życie.
Niebieskie migdały?
Tak.
To jest Viagra?
Migdałek. Niebieski migdałek.
Myślę, co mi się wzrok pogorszył od tych migdałów, a tu niespodzianka.
No, na szczęście, jeżeli chodzi o pogarszanie się wzroku, to Wielka Brytania walczy z tym.
Tak. Walczy z zachowaniami samotniczo i psacyjnymi.
Tak, to ty musisz o tym powiedzieć, bo tutaj masz większe doświadczenie w materii.
Znaczy, oczywiście tak, pod płaszczykiem Brexitu można przemycać różne rzeczy, więc myślę, że <laughs> już z rozpędu coś przegłosowali, ej, nej. W każdym razie stwierdzili, że będą walczyć z pornografią wśród młodzieży w ten sposób, że młodzież sobie na pewno nie poradzi, jak będzie musiała powiedzieć, ile ma lat, bo młodzież z Wielkiej Brytanii jest tak głupia, że nie umie w VPN-a, który ściemni, że wchodzi na stronę skądinąd. W każdym razie brytyjscy sobie legislatorzy wymyślili, że będą ograniczać dostęp do stron pornograficznych.
Tak.
Data wprowadzenia tego przepisu 1 kwietnia daje mi nadzieję, że to jest po prostu taki uprzedzający prima aprilis, ale jeżeli to nie jest prima aprilis, to jestem dosyć wstrząśnięty informacją o tym, że każdy z userów,
Brexitilis.
<laughs> znaczy to będzie swoją drogą Brexitis, każdy z użytkowników, że strony pornograficzne będą przekierowywać na jakąś witrynę, gdzie trzeba będzie gdzie dostanie każdy z użytkowników taki identyfikator wiekowy, to znaczy tam zostanie jego wiek zweryfikowany za pomocą, nie wiem, prawa jazdy, paszportu, czy co tam mają brytyjscy młodzi ludzie.
Jednorazowy kod. A, identyfikator, tak.
I wtedy już jak będzie wiadomo, że on jest urodzony w 1976, to może sobie wchodzić na legalu na strony internetowe, a ci młodsi już nie. Będzie też można pójść do sklepu i kupić sobie jakiś jednorazowy kod dostępu do stron porno. Znaczy, za ileś, no nie wiem, to pewnie nie będzie jakoś bardzo drogie.
Za 5 funtów.
I wtedy sprzedawca sprawdzi, tak jak kupujesz alkohol czy papierosy, to ma obowiązek sprawdzić <clears throat> twój dowód i on wtedy będzie sprawdzał dowód i mówił: ok, możesz oddawać się sesjom autoerotyzmu, proszę bardzo, to jest kod dostępu.
No tak. Patrzę ci głęboko w oczy podając.
I, <laughs> tak,
Jak w tym starym dowcipie, jak pani chciała szeptem kupić prezerwatywy w aptece.
po prostu, znaczy <laughs>
I pan krzyczy, co? Co? Prezerwatywy chciałem, co? Dobra, nie będę opowiadał starych dowcipów, no.
nie.
Bo za to Kain zabił Abla.
Właśnie za to Kain zabił. Ale w każdym razie walczy dzielnie brytyjski rząd z pornografią.
Ja nie wiem, czy on walczy z pornografią, czy raczej z załamaniem się gospodarki po Brexicie.
Więc to jeszcze bardziej się załamie. No w każdym razie, no ja nie wiem, w czym problem, żeby sobie wchodzić z Wielkiej Brytanii przez VPN-a i identyfikować się jako obywatel Holandii, gdzie tego przepisu nie ma.
Bardzo wolno wtedy działa internet, bardzo wolno.
A to zależy, jakiego masz VPN-a. My mamy dobrego VPN-a. Nie, że mamy coś do ukrycia oczywiście, ale mamy dobrego VPN-a.
No właśnie. Jak nie masz nic do ukrycia, to po co to ukrywasz?
Ja niczego nie ukrywam, ja po prostu korzystam z VPN-a. Więc myślę, że młodzież sobie na pewno nie poradzi. Myślę, że wszyscy będą teraz chodzić na pocztę, kupować kody
Tak. Co znaczki i święte książeczki.
i uzyskiwać profil zaufany. <laughs> Spoko. W ogóle fantastyczny pomysł. Jestem za.
Bo coś mi się skojarzyło z profilem zaufanym.
Ponieważ ty jako jesteś tuż.
Tak, a jeżeli chodzi o profil zaufany, na pewno to świetny pomysł dla Instagrama, bo rozumiem, że Instagram, pojawiają się luki w tym całym systemie wykrywania botów i innej sztucznej inteligencji, jednak inteligencja biologiczna wciąż sobie radzi, rękami sztucznej inteligencji oczywiście.
O, to sobie wcale nieźle sobie radzi.
Tak, amerykański programista został fikcyjnym influencerem, by jeść za darmo w restauracjach, pisze nowymarketing.pl/a, a nie, to już nie jest adres, /21550,
Przepraszam, dlaczego ty to czytasz właściwie?
Nie wiem, chciałem jakoś dać ci czas, żebyś <laughs> zdążył wejść mi słowo.
Ale ja to wszystko wiem.
Ty czytałeś to już, tak? To może opowiedz ludziom, co tam wyczytałeś.
Ja to wszystko przeczytałem. No wyczytałem to, że pewien programista z Nowego Jorku był sprytniejszy i zautomatyzował sobie fejkowy profil na Instagramie, w tym sensie, że napisał jakieś skrypty, uruchomił boty i inne rzeczy.
Dokładnie. Bo może nie wszyscy o tym wiedzą. Na pewno wiele osób się zastanawia, W zaciszu domowym, <laughs> użyję takiego sformułowania, albo zaciszu biurowym, zastanawia się, no ci influencerzy, co oni w ogóle robią, jakby czemu to służy?
Nic nie.
Czemu to służy?
Niczemu.
I właśnie temu to służy, żeby dostawać rzeczy za darmo. Dostawać rzeczy za darmo.
Jestem blogerem, przyślijcie gratisy.
Dokładnie. To jakby w tym, ale to...
Tak, no to poza tym właściwie żadnej użyteczności nie ma. A, niektórzy wrzucają fajne zdjęcia, to prawda.
Tak. No tak, ale to wszystko w sensie, jeżeli myślicie, że zarabia się na internecie, nie zarabia się na internecie, zarabia się poza internetem.
Poza internetem, dokładnie.
Właśnie to jest jakiś sposób optymalizacji. No tak.
Znaczy nie, no gość wpadł na fajny pomysł, bo zrobił profil, oprogramował go odpowiednio. No i wykorzystał jedną z metod pozyskiwania obserwatorów. To ma jakąś nazwę, której w tej chwili nie pamiętam. Znaczy ja obserwuję twój profil, a ty odwdzięczasz mi się obserwując mój.
Tak.
To ma, jak mówię, jakąś swoją nazwę, jest to bardzo popularne. I lajkując w ten sposób liczne profile, byle nie przegiąć, bo Instagram jednak stara się to kontrolować w jakiś sposób, można dostać takie jakby wdzięcznościowe odlajkowania, no i sobie zbudował jakąś <clears throat> bazę użytkowników, znaczy bazę obserwujących.
Tak. Tak.
No i zaczął wrzucać jakieś zdjęcia jedzenia. Oczywiście to były zdjęcia nie robione przez niego, tylko przez <laughs> zawodowych fotografów. I lajeczki leciały. No i w pewnym momencie restauracje zaczęły się do niego odzywać, bo miał fajny profil.
Nie, nie, on zaczął się odzywać do restauracji wprost, tak, tak.
Czy tam on zaczął się odzywać do restauracji, że ma fajny profil. No więc menagor social media ninja wchodzi, patrzy.
Czemu nie? Ile kosztuje posiłek? Nic.
Spoko. Posiłek kosztuje $8. Pewnie, znaczy w sensie koszt wytworzenia łącznie z kosztami pracowniczymi i lokalowymi. No więc no co, no za $8 niech on się naje, a potem opowie o naszym lokalu.
Dokładnie.
Na Instagramie, na Yelpie, na tych innych śmiesznych, w tych śmiesznych miejscach, w których ludzie się dzielą informacjami o tym, gdzie zjeść,
Wszyscy są szczęśliwi. To jest współczesna agora, tu nie ma się czego śmiać.
gdzie nie bywać, z kim się nie spotykać. I gość dał radę, stworzył w pełni zautomatyzowany profil.
Że jak to się stało, że go odkryto?
Nie odkryto, no, znaczy nikomu to nie przeszkadza jakby w tym sensie, że
A, przepraszam, tak. Czyli zamienił swój pomysł, sprawdził na sobie, czy to działa i teraz oferuje zautomatyzowane boty.
tak, i zamienił to w jakiś tam biznes.
No, nie potrwa to długo.
No nie potrwa to długo, no, ale to wiesz, no dla restauracji to jest dokładnie
Dlatego my na Instagramie mamy dumne 946 followersów, co tylko pokazuje, że nie używamy botów.
zgodnie z prawdą wszystko.
Zgodnie z prawdą. Prowadzimy to konto razem z Radkiem, dlatego nam tak źle idzie.
Poza tym wiesz, no, jaka jest różnica dla restauracji, czy reklamuje ich zbotowany i automatyczny profil w pełni, czy prawdziwy użytkownik?
Zapraszamy na to konto. Nie spodziewałem się takiego cynizmu po tobie. Nie spodziewałem się.
Żadna. Ale jakiego cynizmu? To nie cynizm.
To jakbyś to nazwał? Realizmem?
No bardziej tak, zbliżam się ku takiemu. <laughs> No, realistycznie myślmy.
No.
Nie, cynizmu tutaj nie znajduję jakoś bardzo dużo.
Nie, nie.
No, po prostu no, się opłaca.
Tak.
No, jest knajpa w Mediolanie, sushi bar, stwierdziła, że będzie zapraszać mikroinfluencerów, takich od 1000 obserwujących wzwyż.
I można zapłacić followersami.
I można zapłacić, no de facto można za sushi płacić followersami.
Co znaczy można płacić followersami?
No w tym, że przychodzisz, mówisz, mam 1200 followersów. Czad, pan siądzie, pan sobie zje, pan wrzuci fotografię, to followersi zaobserwują, zalajkują i być może do nas przyjdą w ten sposób.
W ten sposób, w ten sposób. Bo miałem cichą nadzieję, że to jest taka akcja jak kiedyś w początkach internetu.
Więc zasadniczo
Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś Facebook był miejscem, gdzie ludzie robili jakieś ciekawe rzeczy, <laughs> rozwiązywali problemy tego świata.
rozwiązywali te... Gdzie? Na fejsie? Nie, na fejsie, odkąd pamiętam, na samym początku ludzie robili te quizy dziwne.
Był miłym miejscem. Połkowali się. I połkowali się.
I się pałkowali, tak. I to było tyle.
Dokładnie. No nic, i w każdym razie jakoś tak w początkach, no i tam oczywiście Facebook zaczął rosnąć, bla, bla, bla. No i jeżeli sobie dobrze przypominam, to marka Burger King stwierdziła, że można zapłacić rzeczywiście jednym ze swoich przyjaciół <laughs> za darmowego burgera, odlajkowując go. W sensie odfollowując go, przepraszam.
Tej akcji nie pamiętam.
Była taka w początkach internetu.
O, to jest cynizm.
I to jest super, to jest płacenie im followersami, dosłownie. Jest to jakaś forma kanibalizmu. Nie polecamy.
No, odfriendowując, tak?
Nie polecamy. Tak, trzeba było unfriendować kogoś.
Nie mam pytań więcej.
No oczywiście zostało to zbanowane szybciutko przez Facebook, wiadomo.
Słuchaj, z uwagi na fakt, że ty jesteś długoletnim użytkownikiem iPhone'a, to o tej pani to ty opowiedz.
A, no tak.
Bo to jest śmieszne.
<laughs> Dobrze, jak pewnie wszyscy wiemy, czy nie wiemy, Meng Wanzhou z Huawei'a, czyli pani wiceprezes, która została aresztowana w Kanadzie za tutaj guilty until proven, innocent until proven guilty. Zasada, że trzeba udowodnić to, że popełniło się jakieś przestępstwo, że jest się niewinnym, dopóki się nie jest skazanym.
Ci nie uda... No tak.
Każe mi powiedzieć, że zarzuca jej się grube przekręty finansowe. Natomiast ciekawostką jest to, że <laughs> został przy niej znaleziony sprzęt Apple'a. W sensie MacBook, iPhone i iPad.
No co, no.
Co ma jakiś sens, no bo przecież skoro jej urządzenia szpiegują innych ludzi, no to ona nie może być szpiegowana, musi korzystać z czegoś bezpiecznego. Nie, na pewno robiła research, no. Na pewno badała konkurencję.
No nie, no myślę, że tak, rozkręcała i robiła reverse engineering in the house, sprawdzała, co jest w środku, żeby to przekazać później.
Badała konkurencję. Tak.
Na pewno jest inteligentną kobietą, więc zna się na wszystkim. Więc rozkręciła i sprawdziła, co jest w środku i stwierdziła, dała.
Nie da się tego rozkręcić. Nie, nie, nie da się MacBooka rozkręcić. W sensie jakby nie da się tam nic wyjąć.
To, nie wiem, roztłukła go dłutkiem, nie mam bladego pojęcia, coś zrobiła, rozpiłowała go, powiedzmy.
Wszystko jest jedną częścią. Kij swoim. Widziałem wczoraj, a to do filmów dojdziemy na koniec.
Tak. Kij.
Tak, ale to przypomina mi właśnie, że kiedyś Samsung też przy premierze Wydaje mi się, że telefonu, no bo czego by innego używał komputera, właśnie MacBooka do puszczania całej prezentacji.
I
Gdzieś tutaj powinno być zdjęcie w którymś miejscu, gdzieś tu na ekranie.
No więc właśnie tak to wygląda.
Anyways, dobrze, to
No poza tym, co śmieszne, jeszcze śmieszniejsze w tym wszystkim, to tylko dopowiem, jeszcze śmieszniejsze jest to, nie, mnie rozśmieszyło, to już tam nie będę ludziom wmawiał, że teraz to było śmieszne, proszę się śmiać.
ludzie ocenią, czy to jest śmieszne. Możemy śmiech z puszki podłożyć jak wszystkie seriale na Comedy Central.
Możemy śmiech z puszki podłożyć, to jest dobry pomysł. Nie, chodzi o to, że firma ukarała wcześniej swoich pracowników za wysyłanie życzeń ze sprzętów Apple. Więc w tym momencie pani wiceprezes...
A, zapomniałem o tym. Ale ona nie wysyła nikomu życzeń, teraz jej będą wysyłać.
Nie, ona po prostu miała sprzęt, więc nikt jej nic tam nie udowodni.
Jak Polańskiemu będziemy mogli jej do więzienia wysyłać, on był w areszcie domowym, ale będziemy mogli mu do więzienia w Szwajcarii w swoim domu, będziemy jej mogli do więzienia wysyłać ciasta od Bliklego.
Tak, z pilnikiem w środku. Poza tym ostatnio Blikle tak się polepszyła jakość, że to ciastko po 2 dniach się samo nadaje do użycia jako pilnik, także w ogóle pełny luz. Znaczy, to nic...
No to dobrze, ma to sens, no.
Polecamy. I
Dobrze, no i może na koniec coś rodem z Black Mirror.
tak na koniec.
Widzę, że nawet w miniaturce jest print screen z Black Mirror. Sezon pierwszy, odcinek 02.
O Jezu, od razu Black Mirror. Niekoniecznie Black Mirror, no po prostu oglądasz reklamy i możesz za to dostać bilet do kina, więc nie widzę tu żadnego zagrożenia. <laughs> Siedzisz przez 20 minut i oglądasz w reklamy.
No może opowiedz o tym, jaki jest pomysł najpierw, co to jest za aplikacja.
No jest to na Kickstarterze ruszył jakiś crowdfunding aplikacji pre-show. Nie, nie pre-show, pre-show to jest po rosyjsku, pre-show. Model biznesowy, nie wiem, na czym miałby polegać, no ale zakładam, że puszcza się tam dużo, sprzedaje się dużo reklam i ludzie te reklamy oglądają z uwagą i po obejrzeniu tam 15 czy 20 minut różnych reklam firma oferuje, startup oferuje bilet do kina. No pewnie to jest na początku na rynek amerykański <clears throat> i można sobie...
Pro tip, warto się spóźnić pół godziny, żeby ominąć reklamy.
Ale oczywiście, tak. Po czymś takim, po sesji 20 minut reklam warto się spóźnić na reklamy. W każdym razie to są ludzie związani z kinem, bo już wcześniej taką unlimited kartę wprowadzili, coś tam, coś tam. W każdym razie trzeba będzie oglądać te reklamy, ale żeby nie było przypału, no to tam kontrowersję wzbudza pomysł, żeby aplikacja miała w sobie oprogramowanie rozpoznające twarz i czytające jakieś tam emocje, żeby nie było, że siedzimy tak i przez 24 godziny oglądamy te reklamy <clears throat> A że to nie jesteśmy my, czy że komórka leży, a my nie oglądamy, więc będzie się trzeba wpatrywać prawdopodobnie w komórkę
Mhm. Kot ogląda sobie. Z ekscytacją.
z ekscytacją, się uśmiechać czy coś.
Szeroko otwierać oczy. Kiwać głową.
Tak, jakąś robić tam interakcję, no i wtedy telefonik będzie patrzył na nas i mówi, okej, to ciągle ty, to w dalszym ciągu ty, w porządku, to ty i 20 minut minęło i dostajesz tu bilet do kina i idź się baw.
Na pamiętnik Bridget Jones 8.
Ciekawe, czy na dowolny film, czy nie na dowolny. I teraz tak się zastanawiam, jak Polacy rozgryzą opcję systemu rozpoznawania twarzy i przychodzi mi na myśl pewien sprytny koleś z Łodzi, który na znak protestu przed koniecznością używania świateł <clears throat> przez cały rok stwierdził, że on nie będzie używał, bo to za dużo kosztuje i się zużywa żarówka, i wydrukował na kolorowej drukarce zapalone światła swojego samochodu i je nakleił na reflektory. Ja byłem wstrząśnięty byłem tym pomysłem i ja go widziałem <laughs> znaczy wyglądały, jakby świeciły.
Świeciły?
Ja go widziałem w tak wielu miejscach przedrukowanego, że nie wiem, czy to fake, czy nie fake, bo nie udało mi się jakby dotrzeć do tego człowieka.
O matko.
Znaczy ludzie, którzy to wrzucali, zarzekali się, że to prawda. No ja jestem skłonny w to uwierzyć, więc ja już wiem, jak <laughs> coś takiego.
To jest cygańskie perpetuum mobile.
Więc ja wiem, jak Polacy obejdą system rozpoznawania twarzy, wezmą jedną komórkę, zestawią z drugą komórką, na której zarejestrują 20 minut filmiku ze sobą w roli głównej, a potem tylko zgrają kamerę z komórką albo z monitorem, albo z czymkolwiek, <clears throat> albo nie wiem, coś na pewno, znaczy moim zdaniem, tak, piszcie w komentarzach.
Tak. Postawią naprzeciwko siebie. Czekam na propozycję. Piszcie w komentarzach pomysły na to, jak obejść.
Moim zdaniem znalezienie podatności tego systemu zajmie polskim Januszom 15 minut.
Zwłaszcza, że mają miesiąc życia więcej, bo Netflix anulował darmowy miesiąc.
Tak, więc mają czas, żeby wymyślać. Po tym, jak Netflix skasował darmowy miesiąc i trzeba od razu płacić. <clears throat> W związku z czym uważam, że to będzie konkurs na to, kto szybciej wymyśli <laughs> dobry system. Bo o ile system rozpoznawania twarzy może się skumać, że tam gdzieś tam jest to z komórki, to nie bój, nie bój. Moim
Na iPadzie Pro trzeba to robić.
zdaniem polska
Na cebulę.
cebula będzie tak mocna, że Polacy stworzą twarz sztuczną, która będzie się ruszać przy pomocy jakiegoś tak jak robocia i ją postawią.
Nie, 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 na pewno nie. Nie, moim zdaniem to właśnie będzie zdjęcie, które jest wydrukowane na papierze, który jest zmięty, żeby oddać krzywizny <laughs> tej twarzy.
Zobaczysz. Ewentualnie.
Tak, tutaj absolutnie kierujesz się błędną logiką, fundamentalnie błędne założenia przyjmujesz, jeżeli chodzi o poziom technologicznej premii.
Nie wiem. A, że będą inwestować w jakieś rozwiązania bardziej...
<laughs> Proszę, proszę.
Dobra, faktycznie przepraszam. Myślę, że wszystko to pójdzie po linii najmniejszego oporu, czy też jak wolą niektórzy, po najmniejszej linii oporu.
Posyp głowę cebulą. Posyp głowę cebulą. Tak jest.
Przypominamy z tego miejsca, że linia nie ma wymiaru, więc nie ma czegoś takiego jak najmniejsza linia oporu.
Dokładnie. Przypominamy, że linia się nie ma początku ani końca.
<clears throat>
To jest wtedy, jak ma początek, to jest półprosta, a jak ma i początek, i koniec, to jest odcinkiem.
To jest odcinek. Tak.
Tak jak ten odcinek się musi już skończyć, to może jeszcze spoilery filmów, których nie widzieliśmy.
A ja niestety widziałem film, który się by fajnie spoilowało, więc oszczędzę wam spoilera filmu To My, czyli Us.
A. Więc.
Powiem tylko, że nie idźcie na to do kina, bo się zawiedziecie.
Jak wizyta w US, tak się też można zawieść. Ja widziałem natomiast film Dragon Ball Super Broly z 2018.
Tak.
Super, super film.
Dragon Ball?
Dragon Ball. Jestem wielkim fanem Dragon Balla od dziecka.
Okej.
Dragon Ball, tak. Już tam oni przeszli wiele mutacji i znajdują teraz tak naprawdę te kule smocze za pomocą radaru, więc w ogóle to nie jest problem. Używają tego jak polopiryny goździkowa.
Smocze kule.
Smocze kule, więc tak, czekamy na smocze kule w Grze o Tron.
Smocze kule. A, i chciałem warzywo odcinka podać, bo pietruszka znowu zdrożała.
Dwie będą zmarznięte na pewno. A, Pietruszka. To wiem, że rozumiem, że to od Janusza Piechocińskiego, wiesz, z Twittera.
Nie, z mojego warzywniaka.
No dobrze, Janusze startupów, szykujcie oczka na oglądanie reklam, śpijcie grzecznie na materacach i zamawiajcie swojego Alfreda. I widzimy się za tydzień.
Elo.